Witajcie. W odpowiedzi na wasze komentarze pod ostatnim filmem przygotowałem dla was kilka słów, które mam nadzieję wysłuchacie i zrozumiecie mój punkt widzenia. No i wejdziemy sobie w jakąś merytoryczną dyskusję. Oto co mam do powiedzenia. Skibidi Giat Riz Ohio Aurea Moving Edging Sigma Cook Susi Imposter Alpha Omega Male Grindset Andrew Tate Goon Cave Freddy Fazbear Kulen Balinger Smurf Cat vs Strawberry Elephant Fanum Tax Garden of Banban No Edging in Class Not the Mosquito Again Buckle My Show Goofy Ach Aiden Ross Sin City Monday Oi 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 Glazing Fortnite Drake MLG Ice Spice TikTok Riz Party Roblox Crash Out Shadow Wizard Money Gang Ayo the Pizza Have Social Credit Being Chilling Xbox Kid Named Finger Gunning Fywy We Go Gym. Mam nadzieję, że się zrozumieliśmy. No i co? Po takim intelektualnym wstępie myślę, że jesteśmy gotowi na noc czwartą. Serduszko Undertale, patrzcie. Dzień dobry, Oc. Dziś i jutro podwójna zmiana. Buu, bądź bezpieczny w drodze do szkoły. Ja mówię, jestem giga ciekawy, jak ten stary robi to, że ta matka nic nie podejrzewa. Standardowo wejdę sobie na strych. Ostatnio mi Dolly w ogóle napisała taki <laughs> śmieszny fanfic o mojej postaci w uniwersum Into the Pit, mimo że jeszcze nie skończyliśmy tej gry. W sumie podeślę wam to w komentarzu, jak ktoś będzie chciał, co sobie może przeczytać, nawet śmieszne. Ja miałem ubaw. No i dobra, no to chyba nie ma co rozkminiać, do szkoły idziemy. W ogóle pamiętacie te kule z poprzedniego odcinka, co kliknąłem parę razy i coś się odpaliło, to napisaliście mi, że jak 50 razy się wejdzie w interakcję, to się jakaś minigierka odpali i ona chyba jest potrzebna do zakończenia dobrego, coś takiego. A, i że ta tablica, na którą tak uwagę zwracałem, to tam był kod, który się wpisywało we FNAFie 3 do dobrego zakończenia w tych kafelkach. Co tu w ogóle tyle osób jest? Tam pierwszego dnia chyba jakaś dziewczyna mówiła, czy tam drugiego, że jakiś konkurs będzie, czy coś takiego. Może to jest to, czy po prostu dzieci se są w szkole. Nie mogę gadać z żadnym. Ty właśnie, bo przecież ten, jak się nazywał ten zwyrol, ten nasz bully szkolny? O, Dylan. Pewnie rozpowiedział wszystkim, że w śmieciach buszujemy. O wilku mowa. I co, i teraz nikt nie chce ze mną gadać? No, co się śmiejesz? Hej, patrzcie, to Asphalt Shop. Jestem zaskoczony, że jeszcze nie grzebie na wysypisku. Tak, pewnie pachnie tam jak w domu. No, nikt się nie śmieje poza tobą, więc trochę średni z ciebie bully.
O, co to? Oj, psycha pada. Nikt nic nie widzi, co tu się dzieje? Endoszkielety jak w Security Breachu. Co się stało, Snowswald? Wyglądasz, jakbyś miał zaraz zwymiotować. No na twój widok, tak ci z japy zawiedza. Może te śmieci mu zaszkodziły? Bezmyślny wspólnik. O kurde, ale zebranie. Może w końcu oszaleje. Ha, ha, ha. Oj, chyba się jednak śmieją wszyscy. I ja ich widzę jako animatroniki. Ha, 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 ha. No i mu zajebałem. Się rzucił na trzy animatroniki. O nie, muszę stąd wyjść. No i dobrze, postawiłeś się. Chyba tylko narobię sobie kłopotów. Idź do basenu z piłkami? Skipuję cały dzień w szkole i od razu idę do basenu z piłkami. Okej. Zobaczę też, czy w tej bibliotece może coś będzie w końcu. Bo tu jeszcze nic nie było. Mnie ciekawi ta lokacja. Czemu ona zawsze jest zamknięta? Jest chłop! Mogę petardki kupić? Hej, dziecko z petardą. Ha, nadal lubię to imię. Nadal chcesz się wymienić? Tak, mam to. 21 biletów, może one po to były? To nie jest wystarczająco fajne. Znajdź mi coś trochę bardziej retro. Żetonik może. Naprawdę tą maskę Freddy'ego chcesz? Ale szkoda mi jej. No dobra, masz maskę Freddy'ego. W sumie do niczego jej nie używałem. O, świetnie, mamy umowę. Dzięki. Miło robić z tobą interesy. Na co mi petardka? Mam nadzieję, że nie strollowałem <laughs> jakoś giga mocno, że mu tą maskę Freddy'ego oddałem, ale... Wydaje mi się, no było napisane, że ona do handlu jest. Jest petarda, to coś świeci jasno. Tak randomowo nie mogę jej użyć, więc może do czegoś się przyda. Do jakiegoś miejsca może będzie można ją wrzucić. Też wcześniej nie było tu tego ziutka, bo sprawdzałem codziennie, więc... Zobaczymy. Też odnośnie mojej rozkminy z tamtego odcinka, czy rzeczy z tamtego świata mają wpływ na ten, no to zauważyliście, że jak w tamtym świecie to było zablokowane, ten salon gier, to tutaj Jeff też podstawił jakąś tabliczkę, że nie można wchodzić. Więc kurde, coś może być na rzeczy. Ciekawe, czy nowi klienci będą. Siema Jeff, hej dzieciaku, nie powinieneś być w szkole? Dzisiaj nie. Okej. Wiesz, gdzie mnie znaleźć. Dobrze. Jeff prawilny ziomek. Teraz mam szansę zyskać przewagę. Przewagę? Ja w szkole, przyznam się, jak nie chciało mi się iść na jakąś lekcję, to sobie szedłem do biblioteki. Na telefonie siedziałem. Była taka spoko bibliotekarka, co przymykała na mnie oko. Spring Bonniego w ogóle nie było w domu. To zobaczymy, czy będzie tu. Głupie pytanie. Chwila, mieliśmy już Chikę, Bonniego, Freddy'ego, to teraz Foxy jeszcze powinien się pojawić.
Jestem ciekawy, czy Foxy będzie tu jakoś inaczej działać? Chyba sobie żartujesz. Ile dzieci oni tu uwięzili? No, kolejny wrzask słyszeliśmy. Dobra, widzowie, czy ja chcę to robić? No dobra, widzowie, klikam 50 razy na kuleczki, specjalnie dla was. Mój palec nie jest zadowolony, ale czego nie robi się dla widzów. Stary mi tu przyszedł, mam nadzieję, że to mi nie przerwało liczenia. Ojcze, ja tu mam ważne rzeczy do roboty. Haha, do roboty, wiecie, bo animatroniki. <laughs> Dobra. O nie! No nie wchódź! Nie wchódź, błagam. Ja pierdolę. Prościej będzie, wiecie jak? Że go bejtuję do drugiej. O kurw! Co ty robiłeś w piwnicy? To jest moja miejscówka, wypierdzielaj. Dobra, odagruję go po prostu wskakując tu. No i słyszę go nawet w tym świecie. Ono spawn killuje, spawn killuje. Niehonorowe zachowanie ze strony tego mordercy dzieci. Siema chica. Co tam u ciebie? Ślicznie dziś wyglądasz. A co tu takie rozjebane? Goni mnie zwyrodnialec. Mogę się gdzieś tu schować? Do safe roomu, do safe roomu. Zaczęło się w piwnicy, skończy się w safe roomie. To będzie dobra historia. Oj. Wstrzymuję oddech. Wstrzymuję oddech. Ej! No, chyba za wcześnie zacząłem oddech wstrzymywać. Jak się pochylać zaczął, to wtedy powinienem. Za słaby oddech mam. Za dużo papierosków asfalt popalasz chyba przed szkołą. Dobra, jeszcze raz. Do piwnicy wchodzę. On tu już siedzi, no nie mogę. Czy on mnie dostrzeże? Trzymam F jakby co. O właśnie. Zwyrol. Ja pierdzielę, coraz ciężej go zgubić. No wchodź. Dobra, jeszcze raz do Frediego wchodzę. Tym razem później wstrzymam oddech. Co się śmiejesz? O, na styk. Ile razy mam to zrobić? Co tak niuchasz ten strój? Ja nie mogę. Co, trzeci raz się zawrócisz? Królik co niedźwiedzia obwąchuje. Spoko, nie wnikam. No, co jest? Nie mogę wyjść.
Nie mogłem wyjść, no. A, idź pan w chuj. No to jest powalone, jaki on jest mądry. Pisaliście mi, że zające mają tam dobry i słuch, i dźwięk, i węch. Ale to już jest przesada. W ogóle ten tutaj Freddy, co obok Bonniego jest, siema chica, co tam? My ziomale? No i co? Obroń mnie. Stańczyć, emotkować sobie zaczęła, o kurwa. Dobra, otworzę okno, znowu jest giga gorąco, widzowie. Nie wiem czemu. Dobra, on się w tej nocy respi w piwnicy. Przybiegł do miejsca, gdzie Chica odgłos wydała. Może w końcu mi się to uda zrobić. Teraz zapalam latarkę, żebyście widzieli. Idę go zbejtować na drugi koniec mapy i spamuję minigiereczkę. Co prawda jest dziecko do uratowania, ale ja tu mogę wygrać cukierka. Mam nadzieję, że tej minigierki się nie da popsuć i jak ją przegram, to drugi raz będę musiał 50 razy to kliknąć. A może mnie nie trollowaliście. To co tam u was? Jaką najbardziej pizzę lubicie? Ja w sumie lubię każdą w zasadzie oprócz z ananasem. A najczęściej sobie biorę taką ostrą, bo lubię, jak mnie w mordę pali. Metoda na wyciągnięcie starego z miejsca, w którym jesteśmy, działa całkiem dobrze. Już z minutę to klikam. W ogóle achievement za te cukierki się nazywał podobnie jak ten Candy Cadet, coś mówił, coś tam. Bo ja mam to po polsku, więc to było cukierki codziennie, przez cały dzień, coś takiego. To jest nawiązanie do tego Candy all day, every day, candy, candy, candy. Skąd coś lubi tę postać. I w Security Breachu się pojawiła. I teraz tutaj nawiązania do niej. Żeby tylko O, jest! Coś się stało, widzowie, nie kłamaliście. Co to za dziewczynka? Taka szara, czyli co, martwa? 2, 4, 5. 5 drinków symbolizujących MCI, czy co? Dobra robota.
Ha? O co chodzi? 5 babeczek. A co się stanie, jak na dół zejdę? A nie mogę zejść na dół. To mi przypomina tą minigierkę w ogóle Go, Go, Go. Z FNAFa 2. I co, za którymś razem zamiast tych cukierków i babeczek będą ciała. Tak obstawiam. I chwila prawdy. Nie, co to są jakieś pajęczyny? Czy my marionetką jesteśmy w ogóle? Ma zielone oczy. Jedyny kolor tej postaci to są zielone oczy. Elizabeth i Vanessa miały zielone oczy, ale wątpię, że to któraś z nich. No dajcie już te martwe ciała. Wiem, że będą. Martwe ciała i jumpscare, bym prosił. Taki starter pack FNAFowy. Co to jest? Co to kuźwa jest? Czekajcie. Ja to muszę... To wygląda jak taki minecraftowy Bonnie z różowym ciałem. Ma taką pozycję jak ten taki ludzik w Minecrafcie defaultowy. No i się popłakaliśmy. No i to koniec. Nie wiem, co to było to ostatnie, powiem szczerze. Więc ciężko mi powiedzieć. Dobra, zbadaj krzyk. Słyszałem, jak krzyczał kolejny dzieciak. Jeśli tata jest z nimi, to pewnie też są w niebezpieczeństwie. Dobra. Ja go do piwnicy przywołam i się rozejrzę po reszcie pizzerii. Tutaj raczej nadal nie mogę wejść. Tu dopiero 5 nocy albo 6 będzie można. Dobra, czekajcie, ja aż sobie na mapkę zobaczę. Obstawiam, że mi się czas zatrzymuje. Jeden był przy wejściu, jeden był w jadalni dzieciak, jeden w salonie gier. No to została... Nie wiem, ochrona na logikę. Czy to ma sens? Albo piwnica, ale w piwnicy nikogo nie było. Więc idziemy do pokoju ochrona. W ogóle Toy Bonnie tu jest. Halo. O! Petardkę wyrzuciłem. Co się stało? To Golden Freddy? Czy po to mi była petardka? To jest Golden Freddy czy Freddy? Jest! Dziecko! Dziecko! Te miniriny tu są. Miniriny, patrzcie. Kamera 1208... 1280? Gdzie dzwoni telefon? Gdzie dzwoni telefon? Wiatrak jest... Czekajcie, gdzie dzwoni ten telefon? Chwileczkę.
Chyba nie tutaj. W kuchni obstałem, że dzwoni. A ty to kto? Tu są blisko. Co? Kto? Kamery. Sprawdź kamery. Ja nie mogę, mamy normalnie... <laughs> Nie sądziłem, że będzie tu gameplay FNAFowy. WASD przesuń kamerę, 1-3 przełącz kamery, dobra. Ale fajne, ty. I co ja mam tu robić? Ty, może ten pokój z ciałami zobaczę. To chyba kamera czwarta będzie. O! Tak sądziłem, że coś tu będzie. Co mam robić? Chodź za mną, musimy się stąd wydostać. Nie mogę, oni nadal tam są. Muszę ich stamtąd odciągnąć. Odwróć uwagę stworzenia. I za każdym razem sobie zobaczę tego questa, opis tego questa, bo tutaj mogą być dobre wskazówki. Ten przerażający żółty królik jest za blisko pokoju. Muszę zwabić go hałasem. Ty, <laughs> ale mam pomysł. To by było, jakbym go tu przywołał, schował się i on by zabił tą dziewczynkę. A mogę tak zrobić? A czekajcie, tu coś... O. Obrączka mojego taty jest tutaj. Muszę go zabrać z powrotem do mamy. Obrączka taty znalazłem. Coś właśnie mi tak mignęło do podniesienia. Mogę ją jakoś zinspektować? Mogę. Mama i tata są razem od dzieciństwa. Zawsze przeglądają album ze zdjęciami ze ślubu w dzień swojej rocznicy. Nie mogę sobie wyobrazić, jak to by było dla mamy nagle stracić tatę. O. Dobra, czyli widzieliśmy na kamerze, że Spring Bonnie jest w tym pokoju z ciałami. W ogóle jedna osoba napisała mi, że bolą ją uszy, jak mówię Spring Bonnie na niego. Że to jest ten, jak on tam miał? Pit Trap czy coś takiego? Jezu, co ten telefon tak dzwoni? Wkurza mnie. Ale ktoś inny mi napisał, że w książce on był dosłownie jako Spring Bonnie nazywany, więc nie wiem już, co jest prawdą. No i telefon przestał dzwonić, kurde. Aż chyba wyjdę z gry, bo chcę tego phone calla odebrać. O, i się wody napiję. Pamiętajcie, widzowie, żeby pić wodę. Dzisiaj coś taki kolejny gorący dzień był. Wyjątkowo. 25 stopni. To niesamowite. Widzieliście ten napis? To niesamowite, że organizm ludzki jest w stanie żyć bez płata czołowego, było napisane. Ciekawe, do czego to nawiązanie, co? No kurde, i telefon przestał dzwonić. Aj, no nic, nie odbierzemy go tym razem. No dobra, no jak odwrócić uwagę, no prosto. On jest za tymi drzwiami, no to do piwnicy go zawołam. Tu najdłużej będzie stąd iść i mam fajnego wenta. Wróć do pokoju ochrony. Znaczy ja zobaczę go, jak wychodzi stąd? Bo on był w tym pokoju tutaj po lewej. Nie, gdzie ona poszła? O! Kolejny pająk. Nic nie zostało. Sprawdź kamery. Właśnie, na kamerze ją mogę... Ty, Balloon Boy był na tym w ogóle. Szkoda, że nie mogę myszką sobie przesuwać, tylko muszę tak... O! O!
A gdzie ją prowadzisz? Do Employees Only. Do safe roomu! O kurwa. Gdzie to ją zabiera? O. Tutaj chyba są te ciała właśnie. Takie krzyki słychać, nie wiem, czy słyszycie na nagraniu. Co tu się dzieje? Tutaj słyszę Spring Bonniego, jest w głównym holu. O kurwa, no czemu ja wyszedłem do głównego holu, jak go słyszałem, że tu jest? Dobra, dobra, ucieknę mu, don't worry. Pokażę wam tutorial, jak uciec mordercy. No to co, no, idziemy sobie do jakiegoś pokoju. Do jakiego pokoju? Byle jakiego, byle przed siebie, jak najwięcej pomieszczeń skipujemy. Możemy sobie wejść do piwnicy, bo w piwnicy nikt się nie spodziewa, że uciekniemy do piwnicy. Bo piwnica to jest właśnie ulubione miejsce takich zwyrodnialców. Nie pytajcie skąd wiem, co to było. No nieważne. Możemy sobie do kufra wejść. No i tutaj jesteśmy bezpieczni. Mówię wam, potwierdzone info. Jakieś pająki nam tu skaczą na mordę, ale klikamy sobie guziki, odpędzamy ich. No i tym oto sposobem wykiwaliśmy go, niczym Messi piłkę. No i zaraz go tu znowu przywołam. Tylko zaczekam, jeszcze tak z 5 sekund muszę zaczekać, aż on odejdzie dalej. 3, 2, 1. Klikamy. Wchodzimy do Venta. I F. I spamujemy F, żeby jak najszybciej stąd wyjść. Mi się zdawało, że gdzieś tutaj. No i serio mnie dostrzegł? Nie wiem gdzie. Gdzie dziecko? Siema, Chica. Nie sprzedasz mnie, że się schowałem, co? Nie sprzedasz. No, poniuchaj. Chica to ziomuś, Chica nie jest confident. O kurde, ale imprezka mi się tu robi. No Bonnie wyjdzie, ale Chica mnie nie zostawi. Chica, no miej litość. Ile można? Już tu siedzę drugą godzinę. Błagam. No i znowu przylazł. Utknąłem. O, Employees Only, tutaj ją zamknął.
Wiem, że tu jest. O, zdjęcia rodzinnych wakacji, to tego ostatnim razem sobie nie przeczytaliśmy. Tata zrobił to zdjęcie mnie i mamie na naszej ostatniej wycieczce na plażę. Tata i ja dostaliśmy takiego poparzenia słonecznego, że mama nazwała nas parą homarów. Powinniśmy wtedy ponownie nałożyć krem przeciwsłoneczny, jak mówiła, ale tata i ja byliśmy zbyt zajęci pływaniem, żeby o tym pamiętać. Nie wiem, jak czasem mama nas znosi. No ja kiedyś też raz, jak byłem nad jeziorem, to lubiłem wskakiwać właśnie do wody i później robić tak zwaną jaszczurę, czyli tak się suszyć na słońcu. I podobnie skończyłem. Dobra, gdzie jesteś? Ty, co? On ją w zamrażarce zamknął, czy w piecu? Nie rusza się. Zamek wygląda na dość stary. Założę się, że znajdę coś, czym go rozwalę. Muszę wyciągnąć tę dziewczynę, zanim zamarznie. <laughs> Co za pojeb! Dziecko do zamrażarki włożył. Jeszcze tu ciasto z ostatniej chwili, gdy wszystkim zabrakło. O, to ty tam sobie siedź, ja sobie ciasto zjem, dobra? Znajdź sposób na otwarcie zamrażarki. No i znowu się muszę kreatywnością wykazać. Nie mogę jej otworzyć, ale pewnie mogę ją rozbić, jeśli znajdę odpowiednie narzędzie. To co, jakąś siekierę muszę znaleźć, czy coś? Może w piwnicy coś będzie. No zobaczcie, tutaj są nawet jakieś narzędzia, wiszą w tej piwnicy. Czy mogę do nich podejść? Nie mogę. No i tu jest właśnie problem, bo nie wiem, czy się wracać. O ty, może ten młot bym wziął. Tak! Dobra, już miałem powiedzieć, że nie wiem, czy się wracać do tamtego świata, bo tu nic nie widzę. Młotek idealny do rozbijania. Dobra, superancko. Bonnie powinien być w piwnicy, ale go nie ma w piwnicy, jest tutaj. Zrespił się z wyrol. No to co, do mojego ulubionego kostiumu wchodzę. Już wiem, jak wstrzymywać oddech, to powinno być dobrze. O, jak tym okiem na was spojrzy, to wtedy dopiero wstrzymujcie, jakbyście kiedyś chcieli grać, bo inaczej wam się skończy powietrze. No się za chwilę wróci, więc muszę się pośpieszyć. Zgasło światło, to ja zapalam latarenkę. I idziemy otworzyć dziecko. W sensie otworzyć dziecku drzwi. Kurde, no nic nie widać. F. Oj, tu zaraz coś przyjdzie po mnie. Mam to. Dobra. Nic nie widzę. Jest dziecko nieprzytomne. Wstawaj! Oj, nie rusza się. Czyżby było już za późno? Chyba nie. Uratowałeś mnie. Biegnij do wyjścia zanim... No właśnie. Kto by się spodziewał? Znowu mnie złapał, nic nie widzę. Spamuję E, wyrwałem mu się. Dobra, uciekamy. Dramatyczna ucieczka. I co, to koniec nocy czwartej? Tak szybko?
To się staje coraz gorsze. To skończy się jutro. I noc piąta. Czekajcie, ile trwa nagranie? Kurczę, widzowie. Dobra, dzisiaj dwie noce nagram. Oj, co się dzieje? Ja w OBS-ie jestem. Chłop się wydarł i wszyscy umarli. Dobra, widzowie, dwie noce dzisiaj robimy.